Witam widzowie, pokażemy wam dzisiaj piękne CF Moto w czarnym malowaniu Nordic Edition 1000. Słychać, że dobrze gada, wydech Dominatora. Sprzęt naszego kolegi z grupy. Świetny sprzęt do turystyki, do jazdy, cena do jakości super. Jak się tym jeździ? Zajebiście. Pokaż, jak tym jeździsz. Zaraz zobaczymy, co te tysiące warte. Nasz poligon testowy dzisiaj. Zobaczymy, jak 1000 pod górkę się napędza. O, idzie.
Ledwo co?
<laughs> Nie no. Wow, ale dał. Poszedł.
Kurwa, szybciej będzie w telefonie.
Słychać od razu to 1000.
To jest moja apka.
Ach. Ziemia fruwa. <laughs> No pięknie nas zakurzył, pięknie.
Znaczy wysyłam wszystko, co mam. Dobra, powiedz, żeby już przestał.
Jak się jeździło? Jak wrażenia?
Wódek zajebisty.
<laughs> No i tak właśnie się prezentuje CF Moto 1000.